Niektóre osoby kupują drona do zabawy, do pracy lub po prostu lubią sobie popatrzeć na świat z góry, ale niekoniecznie chcą się tam znajdować. Ale są też osoby, które kupują drona tylko po to, aby ten za nimi latał.
The home point has been updated. Please check it on the map.
Takie rzeczy jak inteligentne tryby lotu w dronach są naprawdę niezłą zajawką. Mowa tu oczywiście o trybach lotu e, związanych z śledzeniem ludzi lub e, obiektów, ale i nie tylko. Opcji jest naprawdę mnóstwo i tak naprawdę od nas zależy, co chcemy zrobić, od tego, co mamy w głowie i od tego, jaki model sobie wybierzemy. W dzisiejszym odcinku jednak chciałbym się skupić na inteligentnych trybach lotu, jakie mamy dostępne w Mavicu Air dwa. Inteligentne tryby lotu w Mavicu Air dwa w sumie można pogrupować na takie jakby dwa rodzaje. Pierwszy rodzaj jest to Active Track, Spotlight oraz P O I, czyli Point of Interest, oraz tak proste sekwencje jak Quickshoty. W tym odcinku chciałbym się skupić na pierwszej grupie, a konkretnie na jednej z tych funkcji, z tych trzech, mianowicie na Active Tracku. Active Track jest to funkcja, która umożliwia nam śledzenie ludzi lub obiektów. I tu uwaga, nie wszystkich obiektów, szkoda, dlatego że oprogramowanie nie pozwala nam śledzić na przykład obiektów jak inne drony. Robiłem już taki test i niestety to się nie udało. Ta funkcja umożliwia nam tak naprawdę śledzenie tylko i wyłącznie ludzi lub pojazdów. Tak więc zaczynając od początku, co najlepiej wpierw zrobić, zanim w ogóle włączymy opcję śledzenia. Najpierw włączmy czujniki. Niech sobie działają. Z czujnikami możemy zrobić tak naprawdę trzy rzeczy. Możemy je aktywować tak, aby dron omijał przeszkody. Możemy je aktywować tak, aby dron zatrzymywał się przed przeszkodą, albo możemy je po prostu wyłączyć. Kolejną rzeczą, jaką musimy zrobić, to musimy sobie ogarnąć nasze ustawienia wideo. Active Track nie działa we wszystkich opcjach klatkażu. Maksymalnie co możemy zrobić, to ustawić cztery K w trzydziestu klatkach, wide oraz zoom, dwa siedem K wide również maksymalnie w trzydziestu klatkach oraz Full H D zoom w maksymalnie sześćdziesięciu klatkach. Osobiście ja z funkcji śledzenia nie korzystałem zbyt często. E, tak naprawdę może kilka razy, żeby sprawdzić, jak to funkcjonuje, jak to działa i pochwalić się, że coś takiego w ogóle ma. Ale ogólnie Active Track trzy zero w Mavicu Air dwa działa naprawdę całkiem, całkiem spoko. Jako że w Mavicu Air dwa nie mamy dostępnych czujników bocznych, D J I troszeczkę zadbało o bezpieczeństwo nasze oraz drona.
I śledzenie może odbywać się z przodu obiektu, który chcemy śledzić, lub też od tyłu obiektu, który chcemy śledzić. Jeżeli ustawimy drona bokiem do śledzonego obiektu, on ogarnie tak naprawdę, co się dzieje i on po chwili zacznie się przemieszczać za obiekt, który ma śledzić. Jeżeli chcemy śledzić obiekt od boku, no to troszeczkę mamy tutaj utrudnioną sprawę. Możemy wybrać tak zwaną opcję, y, parallel, e, czyli tak zwane śledzenie równoległe. Jednak nie będzie to takie śledzenie jak w Mavicu trzy, tylko dron będzie, owszem, za nami podążał, jednak jeżeli chcemy, aby dron śledził nas od boku, musimy sami korygować ten lot drążkami. Czyli D J I dało nam taką jakby możliwość robienia tego typu ujęć, ale połowicznie spycha na nas odpowiedzialność za bezpieczeństwo. W trybie śledzenia równoległego tak naprawdę możemy sterować naszym dronem cały czas, możemy podnosić go do góry, możemy sterować nim na boki. E, jednakże gdybyśmy chcieli, e, wybrać opcję śledzenia normalnego, możemy tylko i wyłącznie korygować jego wysokość. Jeżeli chodzi o jakieś minimalne wysokości, odległości, e, od śledzonego obiektu, no to z moich obserwacji, z moich doświadczeń wygląda to tak. Aby dron w ogóle zaczął coś lub kogoś śledzić, musi on po prostu znaleźć się w kadrze. Następnie przeciągamy, zaznaczamy taki kwadracik na ekranie, za, za czym, y, ma podążać, no i on wtedy sobie za tym obiektem podąża. Jeżeli chodzi o jakieś wysokości, no to minimalna wysokość, jaką udało mi się ustawić, to jest niepełne dwa metry, także całkiem nisko. Kiedy możemy to wykorzystać? Kiedy nie mamy dodatkowego operatora, a na przykład chcemy sobie zrobić jakąś fajną sekwencję, jakieś fajne ujęcie jadąc na rowerze albo biegnąc gdzieś, albo po prostu się na przykład gdzieś wspinając. E, oczywiście mając gdzieś tam na uwadze z tyłu głowy również bezpieczeństwo, trzeba zadbać o to, aby teren, na którym się będziemy poruszać, był w miarę odsłonięty i pozbawiony przeszkód. Pamiętajcie, to jest tylko i wyłącznie maszyna. W kolejnych odcinkach będę dalej się bawić, e, opcjami trybów, e, inteligentnych w Mavicu Air dwa. E, na kolejny strzał na pewno pójdzie opcja Spotlight, którą ja osobiście uwielbiam. E, pokażę Wam między innymi, jak możemy ją wykorzystać i jakie naprawdę kapitalne i zarąbiste ujęcia można przy pomocy tej funkcji robić. Także ja się z Wami żegnam i widzimy się już wkrótce. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!